Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę auto Bugatti Chiron. To auto jest naprawdę bardzo szybkie. Już widzicie, że jadę sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. To auto się chyba trochę dziwnie niszczy, ale myślę, że to nie szkodzi, ponieważ tym autem się naprawdę fajnie jedzie i nawet się tym da driftować. Teraz jechałem troszeczkę za szybko chyba. Tak, ładnie. To jest trochę przeszkadza, weźmy je wyłączmy. No, ojeju. Jeszcze zauważyłem, że w środku to wszystko jest takie niebieskie i te siedzenia są takie ładne, tak trochę przychylone do tyłu. No, ta kierownica jest bardzo ładna. Pedały wyglądają inaczej niż w zwykłych autach i w ogóle wszystko jest inne w środku tutaj. Więc weźmy tutaj na ulicę, wróćmy. Jak widzicie, dużo nie przejechałem, a już jadę ponad sto kilometrów na godzinę. Ojeju. Ciekawe, ile takich aut w tym filmie zepsuję. To auto ma dwadzieścia pięć wersji i teraz mam tą wersję domyślną. To jest chyba ta, ale jeszcze mogę wziąć na przykład tą wersję sportową czerwoną i myślę, że nie ma sensu testować to auto na tym torze offroadowym oraz na mapie z tą górką, bo nie ma żadnej wersji offroadowej, ale to nie szkodzi. Zamiast tego e, wezmę to auto na tą płaską mapę i zobaczymy, jak się rozpędzę. Ta wersja ma taki duży spoiler z napisem Bugatti. Ojeju, no to pojedźmy na tor i zobaczymy, jak to auto sobie tam poradzi. Ojeju, lecę! I mogę jeszcze trochę tą wersją pojechać, trochę później zmienię. No już jadę dwieście kilometrów na godzinę. Więc weźmy tutaj, zwolnijmy, tak żeby tam nie zjechać z toru. Weźmy jeszcze może zmienimy tutaj S C. To weźmy może teraz wersję tą pomarańczową sportową. I ta wersja też ma taki spoiler i ma w dachu okna. Więc to jest też, myślę, bardzo fajne. O, pięknie! Wow! To mi się naprawdę bardzo dobrze driftuje. No. Pięknie! Ładnie, bardzo ładnie. Tą wersją się naprawdę bardzo fajnie driftuje. Więc jadę już trzysta kilometrów na godzinę. Weźmy, tutaj wjedźmy i hamujemy teraz. I raczej nie wyhamuję, no właśnie, nie wyhamowałem. Mogę jeszcze wziąć tą wersję Super Sport Extreme i wezmę ją jeszcze raz później na tym płaskim torze. No, na piasku to auto zbyt dobrze nie jeździ. Dobra, wyłączyłem E S C i teraz dużo lepiej jadę. To auto ma nawet na wszystkie koła, więc myślę, że będzie ciekawie. I ta wersja jest zrobiona przez tą samą osobę, która robiła tego Gavrila Vertexa. Tutaj stół zderzak odpadł.
No nie! I z tego co wiem, to chyba to auto da się podzielić na pół, jeżeli w odpowiedni sposób je zniszczę. Więc weźmy tutaj, pojedźmy. Dobrze. Nie. No prawie. <laughs> Ojej, ale się z tego zrobił naleśnik. Prawie. Dobrze, e, nie udaje mi się tego auta za bardzo na pół podzielić, ale ten film na nagrywam już drugi raz, ponieważ pierwszym razem mi się dźwięk nie nagrał. No i wtedy mi się udało go podzielić na pół, więc teraz e, powinno wam się to pokazać na ekranie. I to auto bardzo fajnie kopciło tam wcześniej i teraz ten dym jest taki, te spaliny są takie niebieskie albo zielone. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj robię takie duże kółka tym autem i bardzo no, dobrze mi idzie. Gdyby tylko tamtej ściany tam nie było. No i to auto ma bardzo dużo fajnych detali. Tutaj na przykład z przodu są takie dziurki, no te światła tak są takimi kwadratami. Jak wyłączę auto, tak się wyłączają. Jak włączę auto, to się też tak fajnie włączają. Z tyłu tak samo to wygląda, tylko dźwięk jeszcze posłuchajcie. No ładnie. Jeszcze od środka. No ładnie. Może przełączę sobie na głośnik, który ma bas. To może będzie trochę dźwięk inny. No, całe moje biurko się zatrzęsło. Weźmy jeszcze z pierwszej osoby spróbujmy. No, całe biurko mi się trzęsło, jak to auto włączałem. A więc jestem na mapie z tą skocznią i wezmę, myślę, to auto Super Sport trzysta plus. Ten spoiler się właśnie ruszył. Wyskakujemy z prędkością trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Z pięćset metrów przelecę, albo czterysta coś. Nie zadziałało mi zwolnione tempo z jakiegoś powodu, więc weźmy jeszcze raz. dwieście, trzysta, teraz. Wyskakuję z prędkością trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I lecimy. Ja się w powietrzu kręciłem. I lecę czterysta osiemdziesiąt metrów. I auto się właśnie podzielimy na, na pół. Tak mniej więcej. Ale wezmę jeszcze tą wersję Super Sport Extreme, ponieważ ma taki spoiler duży. To może będzie troszeczkę lepiej. I wyskakuję z prędkością trzystu też pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale mam spoiler, to może... Nie wiem, tak samo poleciałem. Troszeczkę bliżej tym razem. Jeszcze raz, tylko bez E S C teraz. Idziemy. trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę ter- teraz leciałem. Jechałem. No i dużo dalej.
Nie wiem, z sześćset metrów może? Jak tam jest pięćset? Nie wiem, pięćset, pięćset coś albo sześćset nawet. No i się auto na pół podzieliło i do wody wpadłem. I ta druga część też. A więc jestem na tej płaskiej mapie. Jak wezmę tą wersję, jak kliknę na tą wersję czterdzieści dwie sekundy, to piszę, że w dwa tysiące siedemnastym roku Bugatti jakiś rekord pobiło, że w czterdzieści dwie sekundy, e, się rozpędzili do czterystu kilometrów na godzinę i z powrotem do zera. I pisze też, że z czterystu kilometrów na godzinę do zera hamowało w dziewięć sekund to auto, więc to jest chyba dobry wynik. No to spróbujmy. E, E S C trzeba wyłączyć, bo będę jechał szybciej. No to raz, dwa, trzy, jedziemy. I może jakiś licznik na ekranie się pokaże. No ładnie, już jadę z trzysta kilometrów na godzinę i widzę, że to rozmycie ruchu, co niedawno zostało dodane, nie jest perfekcyjne. trzysta osiemdziesiąt. Może jednak muszę mieć E S C. Weźmy ten top speed. O, jeszcze się rozpędzam, dobra, spoko. czterysta kilometrów na godzinę jecha-, jadę. No tutaj to rozmycie ruchu tak dziwnie działa. To jak będę miał czterysta, to hamujemy. Okej, dobra, hamuję. No, mam zero, a jeszcze się ruszałem, dobra. Jakiś robak mi po monitorze chodzi. Złaź z mojego monitora. Ej! Problem rozwiązany. Super Sport trzysta plus. I też wezmę to E S C Top Speed, jeżeli ma. Tak, ma. Dobra, jedziemy. No to już jadę trzysta kilometrów na godzinę. czterysta. Ta wersja się chyba szybciej rozpędzała od tej wcześniejszej wersji. Dalej się rozpędza. trzysta czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt. Już prawie pięćset jest. Hamujemy. Teraz wam się na ekranie pokażę, w ile sekund wyhamowałem, więc się zatrzymam teraz. Weźmy jeszcze tą ostatnią wersję, Super Sport Extreme. No i jedziemy jeszcze do E S C, przełączę sobie. I ta wersja nie ma tej wersji Top Speed, więc po prostu wyłączę E S C. Już też jadę prawie czterysta kilometrów na godzinę. Ojeju, ale to się rozmywa. No trzysta osiemdziesiąt już się dalej nie rozpędza. Teraz wezmę, przełączę na wsteczny. Dobrze, więc jeżeli ten film wam się podobał, to obejrzyjcie ten film, co wam się teraz pokazuje na ekranie, bo tam jechałem autem, które jedzie parę tysięcy kilometrów na godzinę. Więc jeżeli nie chcecie pamiętać żadnego kolejnego filmu, to zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć! O, ale się teraz fa- tak fajnie kręciłem.